Dzień dobry, witam w dzisiejszym vlogu. Ja, jak widać, jestem jeszcze u mamy, jeszcze nie wróciłam do naszego <laughs> mieszkania i troszeczkę się to przeciąga. No nie wiem, po prostu chyba tak bywa w remontach, że jak się chce coś zrobić szybko, jak najszybciej się da, to później wychodzą jakieś rzeczy, które trzeba znowu odmalować i tak dalej, zrobić od nowa, więc niestety e, jeszcze się nie przeprowadziłam <laughs> drugi raz. E, nawet już nie mam ciuchów, muszę pojechać i, i, i po prostu coś dzisiaj zabrać stamtąd. Pogoda jest okropna, pada deszcz, a my jedziemy teraz na działkę, co już widzieliście na pewno hmm, chyba w poprzednim vlogu. No w każdym razie, kiedy robiliśmy e, naszą półeczkę D I Y, jeszcze jej nie skończyliśmy, no ale wy widzieliście już efekt końcowy, także dzisiaj idziemy zabrać em, tamte rzeczy i może już przywiercimy je do ściany, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dla nas dzisiaj. Wy już widzieliście całość, tak, tak, tak. <laughs> Sorry, tak to jest, jak się nagrywa z przyszłości. <laughs> um, więc y, tak, to chciałam powiedzieć. Mhm. A towarzyszy mi ten mały gość, który, mhm, tak, chciałbym coś zjeść, dopiero co dostałeś, prawda? O, chyba Kapi dzwoni. Mhm. Ja zakładam dzisiaj moją nową kurtkę, e, no bo pada deszcz i wydaje mi się, że ona nie przecieknie, przemoknie, e, więc dobra, lecę na dół. Kurczę, dlaczego pada? No. Mm. Hello!
Hello. Co tam?
Dobra, Kapisio, co dzisiaj robiłeś?
E, otóż okazało się, że jak podwiesiliśmy sufit, też okazało się, no to było całkiem oczywiste, że tak będzie, tylko byłem przekonany, że będzie troszkę mniej to widoczne. Chodzi o to, że widać było łączenia płyt na suficie i to wyglądało jak takie po prostu dwie idące szyny. Ciach, ciach, tak mniej więcej metr dwadzieścia obok siebie. E, no, jak mówiłem, no średnio to wyglądało, więc musiałem to wyrównać. Przy okazji wyrównywałem jeszcze jakieś inne dziurki gdzieś tam jakieś na ścianie, jakie znalazłem.
Tak było.
No i właściwie e, that's it. <laughs>
No, więc jedziemy, jak już mówiłam, na działkę. Eee, I nie wiem, co będziemy robić potem, szczerze mówiąc. Nic nam się nie chce w taką pogodę. Jeszcze przed samym wyjściem z auta Kapi powiedział, że... Co, zepsute?
Nie, no tak sobie wącham.
A, <laughs> że chce, żebym mu zakropliła oczy, bo ma jakieś zamglone soczewki, więc trzymaj.
Tak.
Co dla mnie jest trochę bez sensu, bo na zewnątrz pada i równie dobrze mógłbyś spojrzeć się w górę.
Nie wiem.
<laughs> Dawaj ten łeb.
Ale, ale, ale.
<laughs> O kurde.
<laughs> Widzisz, Bozia cię od razu pokara. No od razu cię Bozia pokara. Dobra, dawaj, bo jakoś tak nie...
Nie ma tu miejsca. <laughs> Otwieraj gałę.
Niewygodnie mi się patrzy.
Ale nie musisz się wygodnie patrzeć.
Dobra, teraz druga.
Nie widzę drugiej.
Trudno. To ja mam widzieć, nie ty.
Nowonarodzony.
Uuu.
<laughs> No, znacznie lepiej. Jezus, warto było.
Warto było?
No.
Ja to jednak jestem super dziewczyna.
Ja.
Kurczę, działka w deszczu wygląda kompletnie inaczej. Jest tak fajnie zielono, nie?
No.
Tak jakoś przyjemnie i mo-
Nie zwróciłem na to uwagi, bo no nie wiem, jakoś się nie rozejrzałem w ogóle.
można by było tutaj sobie tak usiąść i słuchać, jak pada i wdychać ten zapach. Działki mają taki specyficzny zapach, który bardzo nam się podoba.
No. O, teraz się zorientowałem, że nie zamknąłem drzwi do auta.
Super. Kapi jak zawsze, po prostu.
Mam nadzieję, że nie napada zbyt.
Dlaczego ja nawet nie jestem zdziwiona tym faktem? Pójdziemy zobaczyć, jak wygląda nasz przyjaciel pająk w bursztynie. Ej, zniknął! Chyba jakiś ptak go zeżarł, no bo przecież nie poszedł.
No, to... Yeah. Już nikt... No nie zapraszamy, ogólnie tak.
<laughs> Już nie zapraszamy jednak. Ja cię... O, szkoda, no trudno, no to już nie będzie fajnego bursztyna. Mm-mm. Dobra, mamy to, po co przyszliśmy, więc wracamy do domu. Cokolwiek zrobić. Mieliśmy jechać do domu, prawda? Mieliśmy się zająć różnymi rzeczami, a tymczasem...
Ale nawet, Okcia, nie mów, że mieliśmy się zająć różnymi rzeczami, bo tych różnych rzeczy nawet nie wiedzieliśmy.
Jak to nie?
Nie.
Jak nie wiedzieliśmy?
No, czym się mieliśmy zająć? Przecież nie, wie, nie wiemy, czym się mamy zająć.
Są rzeczy, którymi wie, o których wiemy, że mamy się zająć, a tymczasem siedzimy e, przez dwadzieścia minut w aucie i czekamy na Pokemony.
Nie czekamy na Pokemona, tylko czekamy na Rajda.
Ty jesteś po prostu już na tym punkcie, ja nie wiem, ja ci zabiorę ten telefon, usunę ci to konto.
Ojej, <laughs> mamusia się odpaliła. Ojej.
Akurat tak, Kapi. Od kiedy wyprowadziłeś się z domu, ja przejęłam tą rolę, bo po prostu ty byś...
Ale nie gotujesz!
Ale jak kupimy garnki, to zacznę.
No mam nadzieję, Jezus, trzymam cię za słowo. Naprawdę.
Tak?
Tak.
Dobrze.
A tymczasem Pokemonki. Okej. Popokemonowywałem się, no nie wiem, może, może dobrze teraz odmieniłem. Jesteśmy teraz właśnie aktualnie na chacie i już wam pokazuję to, co próbowałem wam nieumiejętnie wytłumaczyć. Jak wiecie, sufit mamy podwieszony, czyli jest jakby troszeczkę niżej na płytach i te płyty mają swoje łączenia. I niestety dwa łączenia mi nie wyszły, to znaczy, tak jak mówiłem, wyszły, ale były bardzo widoczne. Więc musiałem je dzisiaj przeciągnąć gładzią. Mam nadzieję, że jak um, oszlifuję czy tam zetrę troszkę, to będzie idealnie prosto. Przy okazji jeszcze powypełniałem jakieś takie inne dziury, jak tutaj na przykład były jakieś nierówności i tak dalej, więc to pouzupełniałem. A tymczasem, jak słychać, robimy herbatkę i, i w ogóle Okcia mówiliśmy, że mamy płytę.
A propos, to mamy płytę, ale pokażę ją dopiero jak woda się skończy gotować. Tak prezentuje się nasza płyta z firmy Bosch, jakby kogoś tam interesowało. Działa, działa. Jesteśmy podnieceni niemiłosiernie tym. I tym, że już niedługo, już lada moment będziemy mogli zrobić sobie jakieś normalne jedzenie, bo naprawdę bardzo za tym tęsknimy. Więc teraz zalewam herbatę i zamawiamy garnki. Postanowione, zamawiamy garnki, bo aktualnie nie mamy na czym gotować.
Oczywiście garnków nie zamówiliśmy, wypiliśmy herbatę. Minęło chyba półtorej godziny, ale mieliśmy ważną rozmowę. Nie między sobą, nie pokłóciliśmy się. <laughs> Nic nie zdążyliśmy zrobić, a teraz wychodzimy, bo musimy zrobić jedną rzecz w domu Kapiego i idziemy zjeść obiad. Postanowiliśmy, że pójdziemy do jadłodajni, żeby zjeść coś normalnego, bo już na...
Śmiesznie to brzmi. Idziemy do jadłodajni, a jadłodajnia nazywa się McDonald's. Nie no, żartuję.
Nie, chcemy zjeść normalny obiad. Znaleźliśmy miejsce, w którym będzie zupka, będzie albo rybka, albo mięsko jakieś do wyboru.
Albo pi...
Więc taki prawie normalny obiad, skoro nie możemy jeszcze sami gotować już naprawdę. Jak my już będziemy mieli garnki, to ja nie wiem, kiedy będzie następny dzień, jak my zjemy coś na mieście, bo ja już mam dość.
Ale zrobimy, o Jezu.
<laughs>
Masterchef, ale Masterchef się objawi w tym domu.
No, w końcu. No naprawdę, jesteśmy tak zadowoleni z płyty i z piekarni. Jeszcze może nie przetestowaliśmy, ale jesteśmy zadowoleni, że ją mamy i że już zaraz będziemy mogli pichcić. A będziemy pichcić. Jesień jest najlepszym czasem na pichcenie.
Oj tak, mam nadzieję. Trzymam cię za słowo, już dzisiaj drugi raz.
A ty to co? A ty to co? Faceci...
Ja, ja jestem koneserem smaków.
Faceci kucharze są bardzo, wiesz... Mm, mm, tak.
Seksownik? Nie muszę być kucharzem.
Musisz. <laughs> Chwilę z nim po prostu zwariuję. Wysiadamy z auta, a on mi mówi, chyba będziemy musieli wziąć na wynos, bo Pokemony są za dwadzieścia minut. Rozumiecie to, że ja jeszcze muszę zjeść w czasie, żeby zdążyć na jakieś głupie Pokemony?
Nie, nie, nie. Nie.
To już jest chore, Kapi, naprawdę.
Okcia, nie.
Kończymy tą zabawę, ja ci usuwam to konto.
Okcia ci, <laughs> Okcia, ja ci mówię tak. E, nie, ty nie musisz zjeść w czasie, to ja muszę zjeść w czasie, ty możesz zostać.
Aha, fajnie, dzięki.
<laughs> No tak. Oczywiście, że tak.
Dobra, zjedliśmy, było naprawdę bardzo okej w porównaniu do miejsca, w którym byliśmy ostatnio. E...
No, porównania nawet bym powiedział, że nie ma.
<laughs>
Jeżeli, zobaczcie takie, ja nigdy nie zostawiam żarcia, jak kupuję w restauracji czy coś. Okej, połowicznie to może i cebula, ale chodzi o to, że po prostu mi szkoda. I zawsze zjadam wszystko, nawet jak już nie mogę się ruszyć, to zjadam wszystko.
Mhm. Uważaj.
Ale niestety pewnego dnia poszliśmy do jednej z no, restauracji, bym tego nie nazwał, e, do takich jadłodajni tutaj w Poznaniu, w, w Świnoujściu.
W Świnoujściu.
I nawet połowy chyba nie zjadłem.
No właśnie.
Wyrzuciliśmy tak dużo, że o Jezu.
Jeszcze jak ja nie zjadam, to nie jest takie dziwne, ale jak Kapi już nie zjada, to znaczy, że naprawdę jest źle.
Tak, ale żeby nie ten, to nic nie mówimy co i jak.
Tak. Teraz jedziemy do Kapiego, ja już zapinam pasy spokojnie em, i widzimy się za chwilę. Okej, wróciliśmy niedawno do domu i mieliśmy zabrać się za zamawianie w końcu rzeczy, <laughs> które mamy zamówić już od kilku dobrych tygodni, ale oczywiście się za to nie zabraliśmy. Em, I znowu też tak <laughs> wyszło, bo e, wyświetlił mi się komentarz e, i zaczęłam scrollować przez inne komentarze i zauważyłam coś, że znaczy te komentarze pojawiają się, tego typu komentarze pojawiają się stosunkowo e, może często, no regularnie w każdym razie, ale dwa właściwie wyskoczyły jeden po drugim, pod jednym filmikiem i zamierzam je tutaj przeczytać, żebyście wiedzieli dokładnie, o co mi chodzi. Więc pierwszy. Okucia. Planujesz założyć sobie aparat na zęby? I od razu zaznaczam, że nie jest to hejt. Sama nie mam pięknych zębów i myślę o aparacie. Drugi komentarz. Nie chcę być niegrzeczna, ale tak mi dziwnie się ogląda, bo zamiast patrzeć na wszystko, to ja się skupiam na twoje zęby krzywe. Źle się to ogląda. Więc to są tylko dwa komentarze i uwierzcie lub nie, e, takich komentarzy pojawia się o wiele więcej. Ale jednocześnie zazwyczaj, jeżeli wy zdążycie zobaczyć ten komentarz, zanim ja go usunę albo na niego odpowiem, to pojawiają się też komentarze, że to nie jest sprawa tej osoby, albo że uroczo mi w takich zębach, co trochę dla mnie jest śmieszne, ale dziękuję bardzo. W każdym razie chciałam się tylko tak troszeczkę odnieść, nie zamierzam się zagłębiać jakoś w tego typu komentarze, bo dla mnie to jest bezcelowe zwracać na nie uwagę. No ale też nie chcę tego zostawiać tak całkowicie. Ale czy napisalibyście komuś taki komentarz, gdybyście na przykład uważali, że jakaś osoba waży według was trochę za dużo lub za mało, albo cokolwiek innego w ich wyglądzie jest według was nie okej? No wątpię. <laughs> Czasami ludzie po prostu nie widzą różnicy, znaczy nie widzą takiego pokrewieństwa te, tego typu pytań i wydaje im się, że zadanie jednego będzie czymś mega obraźliwym, ale za to w drugą stronę już nie, czegoś, coś, zwrócenie uwagi na jakąś inną rzecz będzie okej, no bo wy tylko piszecie, że wam, wam się to nie podoba i może ja bym coś z tym zrobiła. No dla mnie to jest nie okej, ale to jest no nieistotne. Opowiem wam tutaj historię moich zębów. Opowiadałam już o tym nieraz, na pewno na Instagramie. Nie jestem pewna, czy na YouTubie, ale ym, jest was tutaj coraz więcej, więc jestem pewna, że nie wszyscy wiedzą, jak to wyglądało ze mną. E, więc kiedy miałam jakieś trzynaście lat, nosiłam aparat.
Szok, prawda? Ale nosiłam. Nosiłam ten aparat przez prawie trzy lata i kiedy go zdjęłam, moje zęby były piękne, ja wyglądałam jak z reklamy, e, jakiejś pasty do zębów, no byłam przeszczęśliwa. Ale to moje szczęście nie trwało długo, bo moje zęby znów się skrzywiły. I wierzcie lub nie, ale one nie są aż tak krzywe, jak wyglądają. Prawda jest taka, że skrzywiły mi się tylko dwa zęby, niestety te z przodu, więc wygląda to o wiele gorzej. Reszta z tyłu jest ładna i prosta. <laughs> No ale tak wyglądała moja przygoda z aparatem parę lat temu, może ze dwa, trzy lata temu. Poszłam do ortodonty w Świnoujściu, żeby dowiedzieć się, jak mogłoby wyglądać ponowne leczenie moich zębów. Wcześniej nosiłam aparat u ortodonty w Szczecinie, więc no teraz już nie chciałam się w to bawić, bo wiązałoby się to z ciągłymi dojazdami, szczególnie, że mieszkałam wtedy w Poznaniu. No ale najpierw poszłam do ortodonty w Świnoujściu, bo i tak tutaj bywałam na weekendy, ale to, co on mi zaproponował, kompletnie mi się nie spodobało, bo jego propozycja leczenia według mnie była po prostu zbyt inwazyjna i niepotrzebna dla mnie. Jestem młodą osobą i po prostu to, co on mi zaproponował, no ja się z tym nie zgodziłam, więc zrezygnowałam z tego. A rok temu w wakacje, co zresztą mogliście widzieć we vlogach, może ktoś, kto bardziej był zainteresowany moimi <laughs> zębami, mógł się domyśleć, dlaczego tak się działo. Przez całe wakacje chodziłam regularnie do dentysty, zaczęłam leczyć zęby. Nie to, żeby były jakieś szczególnie nie, chore, ale <laughs> no wiecie, do założenia aparatu warto mieć y, wszystkie ubytki naprawione, także chodziłam do dentysty właśnie z myślą o tym, żeby założyć niedługo aparat. Um, Wiecie też, że w naszym życiu dużo rzeczy się wydarzyło i założenie aparatu to nie jest tylko, że pójdę sobie do ortodonty i proszę mi założyć <laughs> dzisiaj aparat, tylko to jest pewien proces. A ten ostatni rok był dla nas dosyć e, no ciężki, więc nie miałam po prostu tego w głowie. Także czytanie tego typu komentarzy tym bardziej było denerwujące, bo to już nawet nie chodzi o to, że e, moje zęby są dla mnie jakimś kompleksem, bo ja wiem, że to jest rzecz, którą mogę zmienić w każdej chwili, tylko nie idąc do ortodonty i mówiąc załóż mi dzisiaj <laughs> aparat. Ale po prostu cały czas wiedziałam, że i tak będę chciała coś z tym zrobić. No i wydaje mi się, że e, niedługo nadejdzie ten czas. No ale właśnie chciałam się Was zapytać, jak wyglądała może Wasza przygoda z aparatami na zębach. Może właśnie e, kieruję to pytanie do osób, które same mają krzywe zęby i chcą założyć aparat. E, jak to u Was wygląda, dlaczego nadal tego nie robicie, e, albo no nie wiem, cokolwiek, więc dajcie koniecznie znać, czy Wam zęby też się skrzywiły po noszeniu aparatu, jaki aparat nosiliście, bo na rynku są różne rodzaje i ja po prostu jestem ciekawa. Ja na przykład bardzo chciałabym założyć aparat, ale wiecie, czego się obawiam? E, tego, że aparat druciany e, będę musiała nosić przez na przykład dwa lata znowu. E, druciany, <laughs> no druty po prostu srebrne, e, albo jeszcze w ogóle jakieś kolorowe gumeczki.
I że w pewnym momencie postanowimy z Kapim wziąć ślub i ja będę szła z aparatem na zębach do ślubu.
I będziesz musiała się uśmiechać tak mm, mm, ze szczękościskiem takim.
No, nie żeby, nie żeby w tym było coś złego, bo no nie jest.
Dodaje to uroku niektórym osobom.
Niektórym dodaje to uroku, ja bym pewnie znowu wyglądała na piętnaście lat, <laughs> ale po prostu chciałabym mieć piękny, idealny uśmiech na własnym ślubie, em, więc nie wiem, no... Aha, i mówiąc, że za dwa lata, to niekoniecznie bierzemy ślub za dwa <laughs> lata, tylko po prostu, no nie, jeszcze go nie założyłam, tak? Więc nie mogę odliczać dwóch lat y, od dzisiaj, więc ym, no... To jest na przykład mój powód, że po prostu trochę się tego obawiam. Także czekam na wasze komentarze. Wiem, że się rozgadałam. Mam nadzieję, że zaczniecie jednak zwracać uwagę na piękno natury i świata. <laughs> No wiesz, jak pokazujemy plażę. Kurczę, to było pod vlogiem takiej natury.
A, takiej natury! Ja myślałem, że piękno natury jako ciebie. <laughs>
Też! <laughs> Tylko niekoniecznie zębów. <laughs> Nie no, żartuję, wiecie o co chodzi. Wracamy do...
Codziennego życia, elo.
Tak. Tak sobie tutaj siedzę, Kapi robi herbatkę, za chwilę odpalamy dziewiętnaście plus, bo mamy już mega zaległości. E, I w międzyczasie będziemy czytać instrukcję naszego piekarnika, bo przed użyciem trzeba go najpierw jakby wypalić. Trzeba go odpalić, żeby tam pospalały się jakieś um, pozostałości produkcyjne, e, więc to będziemy robić. I ja tutaj tak siedząc już po prostu marzę o tym, żeby tutaj zostać <laughs> i nigdzie nie iść, ale muszę wracać do mamy, bo no, dzisiaj na noc mogłabym chyba zostać, ale jaki to jest sens? Kapi jutro rano wstanie, zacznie malować, a tak tylko będzie musiał czekać, aż ja stąd się ulotnię.
A z tym czekaniem mogłoby być bardzo różnie.
<laughs> Więc no niestety będę musiała wrócić do mamy, może w poniedziałek już się tu wprowadzę, a jest piątek.
Taki mamy plan i mam nadzieję, mam nadzieję, że ten plan wypali.
Ja też, bo naprawdę już fajnie by było tak ogarnąć tu i w końcu tak normalnie żyć.
No, tak normalnie zacząć żyć, nie?
No. Dawaj herbatkę!